Cześć, dzień dobry, z tej strony Blue Forest. Chciałam Wam dzisiaj pokazać nowy wzór e, torby, który wymyśliłam, zaprojektowałam. Nazwałam tę torbę Malwa. Tak, kwieciście, naturalnie. Torba jest uszyta z tkanin z odzysku, ma takie słoneczne, naturalne kolory. Tutaj mamy taki delikatny beż i żółty. Tkanina ta żółta jest taka bardzo przyjemna w dotyku, mięsista, milusia. To są tkaniny tapicerskie, to są odpady tapicerskie, to są fragmenty, które powstały po wykonaniu mebli, zbyt małe, żeby z nich zrobić kolejne, ale one są wystarczająco duże, żeby zrobić z nich torebkę albo jakiś inny drobiazg. Kieszonka jest uszyta z tkaniny... Oj, niteczka, niteczka się zaplątała. <laughs> Kieszonka jest uszyta z tkaniny, która, z której były kiedyś zasłony, takich beżowych, naturalnych, spokojnych, łagodnych kolorach. Cała torebka ma taką żółciutką jak piasek albo jak żółtko jajka <laughs> podszeweczkę. Ta podszeweczka jest bardzo milutka, bardzo przyjemna w dotyku, nie mnie się, nic się z nią nie dzieje. Tak przyjemnie e, troszeczkę szumi, kiedy się ją e, dotyka. E, kieszonki są dwie, obie są z podszeweczką. E, torba ma czterdzieści trzy na trzydzieści osiem centymetrów. Wszyłam w jej czarny parciany pasek na około sześćdziesiąt pięć sześć centymetrów. Torba jest bardzo pojemna, wygodna, trwała, nic się z nią nie dzieje. Można szaleć na zakupach, <laughs> bo zabrać wszystko, co potrzebne na spacer lub e, wycieczkę. Taki mam sposób na dbanie o to, żeby na naszej pięknej matce ziemi było mniej śmieci. Przerabiam zużywa, zużyte tkaniny albo przerabiam tkaniny, które są malutkie i nie da się z nich więcej teoretycznie nic zrobić. Jeśli Ci się podoba to, co robię, zapraszam po więcej na Blue Forest. Pozdrawiam, życzę miłego dnia.